Dzień dobry, Wojciech Frelichowski, Głos Pomorza, GP24. Dzisiaj mamy okazję i przyjemność gościć w naszym studiu pana posła Prawa i Sprawiedliwości, pana Piotra Müllera, rzecznika prasowego rządu, który dzisiaj w naszym regionie przyjechał również z ciekawymi i obiecującymi informacjami, wiadomościami, newsami.
Dzień dobry.
Panie pośle, panie ministrze, był pan dzisiaj w Ustce i w ramach realizacji rządowego programu na rzecz zwiększenia szans rozwojowych ziemi słupskiej. Co pan tam robił w Ustce?
No, tak naprawdę to jest kontynuacja de facto tego, do czego zobowiązaliśmy się w roku 2019. Tak jak dobrze pamiętamy, nasz region ze względu na powstanie tarczy antyrakietowej w Redzikowie ma pewnego rodzaju ograniczenia czy pewne trudności związane z inwestycjami. To wynika z odległości od samej tarczy antyrakietowej i od momentu, kiedy ta decyzja o powstaniu tarczy antyrakietowej była podpisana, przynajmniej kierunkowo, czyli prawie przez 10 lat samorządy zabiegały z regionu naszego o pewnego rodzaju rekompensaty z tego tytułu. Przez 10 lat to jeszcze obiecał premier Donald Tusk, natomiast w 2019 roku stało się faktem, tuż po tym jak zostałem rzecznikiem rządu, taki program został przygotowany. To jest 115 milionów złotych, które w ciągu kilku lat trafia do różnych samorządów w naszym regionie, a Ustka dzisiaj właśnie miała podpisaną umowę na jeden z tych projektów. To jest boisko oraz kort tenisowy. Takie były propozycje ze strony burmistrza Ustki. Dzisiaj 1 250 000 właśnie trafiło na ten cel.
Czyli władze usteckie przystąpią do realizacji już chyba tego programu.
To już jest drugi projekt, bo wcześniej projekt drogowy, natomiast też dzisiaj równolegle zostały podpisane umowy 2 miliony złotych dla Słupska na remonty dróg, bo też Słupsk korzysta z tego programu, i 1,5 miliona złotych na modernizację 4 szkół w gminie Słupsk, między innymi w Głobinie, w Redzikowie, w Jezierzycach i we Włynkówku, z tego co pamiętam. Więc też kolejny pakiet. Łącznie już z tego programu rozwoju ziemi słupskiej zrealizowanych lub w trakcie realizacji inwestycji na 40 milionów złotych.
A coś jest jeszcze w przygotowaniu? Coś jeszcze w planach?
Teraz
Co zyskamy na nasze społeczeństwo, na nasz region?
łącznie to jest 115 milionów, które w tej chwili już jest zapisanych w tej uchwale Rady Ministrów, natomiast faktycznie teraz rozmawiam tutaj z samorządowcami w sprawie kontynuacji tego programu. 2 czy 3 tygodnie temu byli w Warszawie, też pan premier Mateusz Morawiecki spotkał się ze wszystkimi wójtami, z panią prezydent, ze starostą słupskim. Też rozmawialiśmy na temat programu rekompensat. Ja zabiegam o to, żeby przede wszystkim go przedłużyć, bo on w tej chwili jest rozpisany do roku 2024, ale być może też, żeby zwiększyć w tych latach, które już są rozpisane, nieco środki finansowe i teraz toczymy rozmowy w tym zakresie.
Rozumiem. Panie ministrze, korzystając z okazji, że jest pan u nas w studiu, no nie mogę nie zapytać pana o te ostatnie wydarzenia z ostatnich minionych kilku dni, które się Których my byliśmy świadkami, które się rozegrały w Warszawie przede wszystkim. Mianowicie o to przesilenie rządowe, czyli odejście pana wicepremiera Gowina z rządu oraz wyjście z koalicji rządowej partii Porozumienie. Zapytam pana tak, czy rząd już ma koncepcję, kto będzie następcą pana Gowina?
W tej chwili jeszcze co do decyzji personalnych w Ministerstwie Rozwoju, to takie decyzje nie zapadły. Natomiast co do koalicji, bo pan tutaj ujął takie określenie, że Partia Porozumienie wyszła z koalicji. Faktycznie Partia Porozumienie tak, natomiast pamiętajmy o tym, że gdy w 2019 roku podpisywaliśmy umowę koalicyjną, to w Porozumieniu było bodajże 18 posłów, około 20 parlamentarzystów, zarówno posłów i senatorów. W tej chwili Jarosław Gowin de facto może liczyć na kilku, w związku z tym pozostała część parlamentarzystów nadal jest w Zjednoczonej Prawicy, plus osoby, które wspierają nas też z innych klubów, więc my tutaj tą większość mamy wystarczającą, aby te kluczowe ustawy przegłosowywać. Zresztą te ostatnie posiedzenie Sejmu też to pokazało, choć ono było burzliwe, ale no większość jednak jednoznaczna i te wszystkie ustawy, które chcieliśmy, zostały przyjęte, chociażby nowelizacja związana z zablokowaniem reprywatyzacji takiej nieuczciwej, która przez lata była przeprowadzana w Warszawie. Ta ustawa też przeszła. W związku z tym o to się nie boję. Oczywiście pewne napięcia polityczne mogą być, natomiast tak jak mówię, czy minister Ociepa, czy minister Piechowiak, czy minister Murdzek, którzy byli w Porozumieniu, teraz deklarują też poparcie dla naszego rządu.
To tutaj już odpowiedział pan na moje kolejne pytanie, bo chciałem się właśnie zapytać, jak będzie funkcjonować koalicja rządowa. Ale to na przykład, czy to oznacza, że miejsce po panu ministrze Gowinie, panu wicepremierze Gowinie zajmie ktoś z partii pana Bielana, z tej frakcji pana Bielana?
W tej chwili takiej decyzji nie ma, natomiast rozmawiamy oczywiście, kto by miał przejąć stery tego resortu, bo to jest ważny resort. Dzisiaj natomiast weszły w życie przepisy dotyczące tego, że dział praca przeszedł z powrotem do Ministerstwa Rodziny, więc pewnego rodzaju korekty w strukturze rządowej zostały dokonane. Natomiast nie ma ustaleń jeszcze finalnych co do tego tematu. Natomiast liczymy oczywiście, że posłowie, którzy są w Partii Republikanie, bo tak się nazywa ta partia pana posła Bielana, będą nas wspierać. Zresztą to jest ich jasna, publiczna deklaracja, bo wie pan, to jest teraz tak, że alternatywa jest prosta. Albo jesteśmy w ramach Zjednoczonej Prawicy i popieramy działania, które są związane z Polskim Ładem, albo alternatywą jest rząd, nie wiem, pod egidą Lewicy czy części Platformy Obywatelskiej, czyli de facto rząd centrolewicowy. Tu polityka niestety jest nieco bardziej brutalna pod tym kątem, bo niuansowanie tego nie jest takie łatwe, bo alternatywy są dosyć jasne i widoczne, tak? Albo to będzie rząd Zjednoczonej Prawicy, albo rząd formacji od centrum do lewej strony sceny politycznej.
Tak, a z tym całym przesileniem, które miało miejsce, wiąże się też procedowanie, które obecnie było, które Miało miejsce w środę procedowanie ustawy medialnej dotyczącej udziału podmiotów spoza Europejskiego Obszaru Gospodarczego w stacjach telewizyjnych i tutaj odezwała się w kontekście tego procedowania jest stanowisko rządu Stanów Zjednoczonych, Departamentu Stanu, które wyraziło no, taką swoją, powiedziałbym, niezadowolenie z przebiegu tych procedowania tego zapisów tej ustawy. Jakie jest stanowisko naszego rządu, polskiego rządu w sprawie właśnie tych reakcji amerykańskich?
Przede wszystkim zacznijmy od tego, że w tym stanowisku, które zostało przekazane opinii publicznej, pierwszym tematem, który został poruszony, jest kwestia ustawy dotyczącej reprywatyzacji. I my tutaj stanowczo i jednoznacznie nie zgadzamy się z tym stanowiskiem, które zostało wygłoszone przez sekretarza stanu Blinkena, bo on czy dyplomacja izraelska próbuje stwierdzić, że to jest w jakiś sposób naruszanie praw prawowitych spadkobierców lub w jakiś inny sposób naruszanie praw osób, które słusznie mogłyby odzyskać swoje majątki. Tak nie jest. My blokujemy tą ustawą, która była głosowana na tym samym posiedzeniu Sejmu. Być może opinia publiczna tego nie zauważyła, bo ustawa dotycząca radiofonii i telewizji bardziej przykuła uwagę, ale my na tym posiedzeniu Sejmu wreszcie zamknęliśmy temat złodziejskiej reprywatyzacji. Tego, co się działo, to, co było po prostu tragedią dziesiątek osób, setek, tysięcy właściwie osób w Warszawie, kiedy zabierano im ich domy w sposób nieuczciwy, sposób złodziejski, trzeba sobie to wprost powiedzieć. I tą ustawę dotyczącą zablokowania reprywatyzacji poparła nie tylko Zjednoczona Prawica, również poparła Lewica, bo Lewica też widziała to, co się działo w Warszawie i to reguluje ta ustawa. Natomiast jeżeli chodzi o ustawę dotyczącą radiofonii i telewizji, to my wprowadzamy po prostu takie przepisy, jak podobne są w Austrii, gdzie kapitał spoza europejskiego obszaru gospodarczego nie może mieć większości w spółkach medialnych. Już nie mówiąc o rozwiązaniu francuskim. We Francji to w ogóle jest ograniczenie, że spoza Francji nie można mieć zagranicznego kapitału w spółkach medialnych większościowego, więc to stanowisko Stanów Zjednoczonych o tyle jest no jakby niejednolite, no bo jakoś takich zarzutów nie ma w stosunku do rządu austriackiego, francuskiego czy wielu innych rządów, które mają wprowadzone podobne regulacje.
Tak, tylko zapewne Amerykanie nie mają interesów w mediach francuskich czy austriackich.
Nie mają, bo nigdy nie mogli ich mieć. Właśnie o to chodzi. Państwo suwerenne, państwo, które dba o interesy i blokadę wpływów, na przykład taką, żeby Rosjanie nie mogli kupić naszych spółek medialnych, czy jakieś inne kraje, po prostu wprowadziły te regulacje wcześniej. My też takie regulacje w Polsce mieliśmy, tylko ominięto je poprzez niejednolitość przepisów dotyczących spółek córek i w ten sposób doszło do zakupu spółki medialnej w Polsce.
Ale nie myśli, nie obawia się pan, rząd się nie obawia tego, że stosunki ze Stanami Zjednoczonymi mogą ulec nadwyrężeniu właśnie przez tą ustawę?
No, panie redaktorze, geopolityka jest nieco bardziej skomplikowana. To łączą nas interesy i interesy geopolityczne Polski i Stanów Zjednoczonych są bardzo podobne. Amerykanie, podobnie jak Polska, kieruje się interesami własnego kraju. Czy to Amerykanie swoimi, czy my swoimi, tak? I w ten sposób musimy patrzeć na decyzje podejmowane w Polsce. To są trudne decyzje, ale niestety trzeba umieć je podejmować, nawet jeżeli są trudne, nawet jeżeli czasami spotkają się z oporem. To, co wspomniałem przed chwilą, również ustawa dotycząca reprywatyzacji. Niech pan zauważy, że to jest pierwszy punkt, który jest podniesiony w tym oświadczeniu. I czy w związku z tym my mamy przestać, mielibyśmy zaprzestać procedowania ustawy, która blokuje to, że w Polsce dochodziło do złodziejskiej reprywatyzacji, że zabierano domy uczciwym ludziom w Warszawie, że przejmowano kamienice na rzekomo żyjących 130-latków? Przecież to były fakty, które działy się w Polsce. I my mamy blokować taką ustawę? Dlatego, że na przykład rząd Izraela czy rząd Stanów Zjednoczonych wyraża swoją krytykę wobec tego? No, na to się nie możemy zgodzić. Tu jest różnica zdań. Nie zmienia to faktu, że w innych zasadniczych sprawach z Amerykanami jest nam po drodze i nadal będziemy sojusznikami, czy to w ramach NATO, czy w ramach innych działań, które podejmujemy.
Rozumiem. To przejdźmy na nasze krajowe podwórko. Przed rządem, przed koalicją rządową bardzo ważny okres się zbliża, mianowicie przystąpienie do realizacji ustaw, czy też opracowywania ustaw dotyczących programu Polski Ład. Panie ministrze, kiedy możemy się spodziewać pierwszego pakietu tych ustaw? Kiedy one mogą trafić do Sejmu?
No i jedna już została przegłosowana i znowu mamy taką sytuację, w której w tej burzy politycznej nie wszystko jest zauważone. My przecież na tym posiedzeniu Sejmu ostatnim przegłosowaliśmy podwyższenie nakładów na służbę zdrowia do 7% PKB w perspektywie kilku najbliższych lat, więc to już jest jedna ustawa kluczowa zrealizowana, ale druga istotna, która jest zasileniem tego funduszu, to jest ustawa podatkowa. Do końca sierpnia, tak, domyślam się, że pan o to pyta, bo to jest jakby serce pewnego rodzaju różnic, które pojawiają się.
Właśnie o tym tak.
Do końca sierpnia są konsultacje społeczne, w związku z tym my w pierwszym tygodniu września chcemy przyjąć już po konsultacjach społecznych ustawę podatkową, która, i tu też chciałbym wyjaśnić pewne informacje, które są w opinii publicznej tak obiegowo się pojawiają, bo ta ustawa obniża dla 18 milionów podatników podatki. Dla 90% jest korzystna lub neutralna. Dla kilku procent powoduje niewielkie zmiany, a dla kilku procent faktycznie podnosi daniny publiczne, które były niesprawiedliwe w stosunku do wcześniejszych regulacji, bo teraz jest tak, że jeżeli ktoś zarabia 20 czy 30 tysięcy złotych miesięcznie, na przykład ma takie dochody jako przedsiębiorca, to płaci kilkanaście punktów procentowych mniejsze daniny publiczne niż na przykład osoba, która jest na umowie o pracę i zarabia średnie wynagrodzenie. To jest system degresywny, czyli krótko mówiąc, Czym więcej ktoś powyżej jakiegoś progu zarabiał, tym procentowo płacił mniejsze daniny i podatki. Takiej sytuacji nie ma w żadnym kraju Unii Europejskiej. To są pewne rozwiązania, które były przyjmowane w latach 90., nieco później, które być może miały dobry efekt w tym okresie, ale teraz czas na sprawiedliwe podatki, ale również czas na lepszą służbę zdrowia, a żeby ją zasilić, to trzeba też w sposób sprawiedliwy ułożyć system składek zdrowotnych.
Rozumiem. Zatem czekamy na ten pakiet tych właśnie ustaw podatkowych. Zobaczymy, jak się to będzie dalej toczyła ich sytuacja.
Tu pewne korekty my też rozważamy, tak, żeby była jasność, słuchamy teraz Związku Przedsiębiorców, pan premier się spotkał z nimi, w związku z tym wokół ryczałtu jest dyskusja wokół tego, w jaki sposób składki zdrowotne powinny być, w jakim tempie korygowane. W związku z tym ten okres konsultacji do końca sierpnia, myślę, że on będzie bogaty w pewnego rodzaju konkluzje, które też wejdą w życie, jeżeli chodzi o tę ustawę podatkową. Natomiast sam kierunek zmian jest jasny i podpisany <laughs> zresztą swoją drogą przecież przez premiera Gowina w maju tego roku, bo premier Gowin podpisał się pod rozwiązaniami Polskiego Ładu, złożył podpis, uczestniczył w spotkaniach, które przygotowywały założenia do Polskiego Ładu, sam w nich uczestniczyłem, również na najwyższym szczeblu koalicji również były takie spotkania, więc no, dlatego dziwiła mnie trochę ta postawa później premiera Gowina, której już no, na pewnym etapie po prostu nie mogliśmy zaakceptować.
Rozumiem. Panie ministrze, bardzo dziękuję za wizytę w studiu i za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Gościem naszego studia GP24 był pan Piotr Muller, minister, rzecznik rządu, poseł Prawa i Sprawiedliwości z ziemi słupskiej.